Cześć wszystkim! Witam Was w siódmym vlogmasie. Wczoraj niestety nie było odcinka, bo rozchorowałam się. Już przedwczoraj się trochę źle czułam, coś mnie brało, a wczoraj to w ogóle było okropnie. Bolało mnie gardło, miałam katar ogromny i naprawdę się czułam źle. Dzisiaj no dalej jestem trochę przeziębiona, ale na pewno się już lepiej czuję, mam mniejszy katar i wracam do Was z odcinkiem. Słuchajcie, wczoraj, no właśnie w Mikołajki się rozchorowałam, więc szkoda, ale nie otwierałam kalendarzy adwentowych wczorajszych. Dlatego dzisiaj otwieramy po dwa okienka i Miłosz tak samo nie otwierał, czekał na mnie. Więc otworzymy dzisiaj obydwoje po dwa okienka i Miłosz wpadł na pomysł, żeby pokazać Wam nasze prezenty mikołajkowe. Więc też to zrobimy i zaczynamy. Zapraszam do oglądania. Zaczniemy od kalendarzy adwentowych.
Ale ja chcę.
A, dobra, okej.
Albo nie, ty pierwsza.
Dobra. Ja zaczynam od Maltesers.
Ej, mogę ci powiedzieć.
I najpierw otwieramy szóste okienko mikołajkowe. Nie, bałwanek. Myślałam, że będzie Mikołajek. Jest bałwan.
Ale też fajnie.
No fajnie.
A ja wreszcie tutaj była i trafiliśmy.
No dobra, teraz ty. Jajeczko?
No.
Na 6 grudnia?
Jak zawsze. Chińskie jajko, patrzcie.
Chińskie?
No patrz.
To po niemiecku po prostu chyba jest, no.
To jest niemiecka zabawka.
Tak, Kinder jest z Niemiec, no. Dobra, tutaj jest szósteczka w Kinderze taka.
To takie oryginalne będzie.
Chocobons! Chyba pierwszy raz jest Chocobons, ale to dobrze, ulubiony mój cukiereczek. Aha, bo jeszcze siódemka. Jeszcze siódemka w Maltesers. Tak, w Maltesersie jest choinka w siódemce, a u Miłosza
Tutaj jest siódemeczka. Wiedziałam, to pyszne jajeczko.
jajo. U mnie 7 to jest Mini Kinder. Pozwólcie, że teraz otworzymy L'Oreal. Mamy dzisiaj dwa okienka.
Ej, no.
Cieszę się szczerze, że otwieramy dzisiaj dwa.
Ej, mogę ja cię przepraszam.
Ej, zobaczcie. Co to jest? Patrzcie, jest jedno okienko bez numerka. Czy to jest jakieś dodatkowe?
Nie, bo tu jest 6.
Ale nie, nie to... Aha, czyli to jest to już mikołajkowe?
No.
A ja <laughs> nie zauważyłam tego, myślałam, że to jest bez numerka. Dobra, no to jest mikołajkowe. Tusz, kolejny do rzęs.
Tuż.
Ja nawet tamtego nie przetestowałam. To jest taki tusz srebrny. Fajnie.
Złoty chyba.
Volume Million Lashes. Chyba słyszałam już kiedyś o tym tuszu.
Jest, no po prostu.
Czy to jakaś szminka? Tak. Znowu taka sama jak była, ale kolorek tym razem ciemny. Już była właśnie taka złota. I sprawdzimy sobie ten kolor.
Fuj.
Co? Ładna, bordowa. Szczerze, fajny kolor. Mi się podoba.
Fuj. Dobra, teraz mój najlepszy.
Dobra, teraz Miłosz kalendarz z piłkarzami.
Dobra, 6. Tutaj jest 6, to...
Jestem wszechstronnym niemieckim pomocnikiem, który może również grać na prawej obronie. Kim jestem?
Alfonso Davies.
Pokaż.
Oliwier nie zgadł. Kimś miał być... A nie, 4 miał być...
Znacie go? Bo ja go nie znam.
Ja go znam. Siódemka jest tu. Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, teraz powiem.
Ja zobaczyć i powiem ci, czy to on? Czekaj.
O, autograf.
Czekaj, nie patrz. Dobrze. Cristiano.
Teraz Jimeneza.
Okej.
Jimenez.
Teraz już jest po wszystkim, jeśli chodzi o kalendarze.
Bo jeszcze prezenty.
Tak, pokażemy wam. Słuchajcie, na samym wstępie dostaliśmy strasznie dużo słodyczy.
O.
Różnych.
Pysznych.
<laughs> Pysznych. No dobra, Miłosz zacznie, pokażę wam wszystko.
Dobra.
Oprócz słodyczy, bo dostaliśmy ich dużo i no, wiecie, o co chodzi.
To taka gra Tic Tac Boom. Z pytaniami wybuchająca. To jest taka, patrzcie. To jest taka bomba. Czekaj, wyciągnę. Taka bomba. Otworzyć. I są tutaj takie karty.
W bombie?
No, to będzie z pytaniami.
Aha.
Skarpetki! Takie fajne, te offlowe. Nie.
Time of Love.
Gra trio. Święty Mikołaj.
<laughs> Ale fajny.
Ale to było w kubeczku, tylko że mi się... To może jutro, jak przy kalendarzach pokażemy te kubeczki.
Albo, bo kubeczki ogólnie się myją teraz w zmywarce, to wkleję wam te kubeczki, potem nagramy i wam wkleję, bo ich na razie nie mamy.
No. Mam taką samą jak Zuzia dostałem.
No, podobno.
Tadam! No, to jest piżama w ogóle. Taka mega fajna, patrzcie, z Grinchem, który nie wiem czemu ma, po pierwsze nie wiem czemu on ma czapkę Mikołaja. Fajne, nie? No serio, to jest piżama chyba roku, nie?
<laughs>
Takiego gnoma dostałem.
Krasnoludka.
Buty ma normalnie Jordany, nie? Patrzcie.
Co ty wygadujesz?
Z najlepszego klubu na świecie dostałem czapę. Jest mega cieplutka, serio.
<laughs> No dobra.
I etui nawet na telefon.
Cała torba słodyczy. Teraz moja kolej. Zobaczcie, dostałam nauszniki białe. Chciałam nauszniki, także się cieszę.
Dostałam bombki. Zobaczcie, różowe. Dwa prezenty i trzy łyżwy. I do tego jeszcze inne bombki. Takie, srebrne. Więc moja choinka będzie miała sporo nowych bombek. I jeszcze jedne. Takie kryształki. Takie kryształki będą fajne, bo będzie się ładnie od nich odbijało światło. Skarpetki. Takie cieplutkie, niebieskie i takie szare z pingwinkiem. Będą na pewno fajne, cieplutkie. A ja mam dzisiaj takie skarpetki, patrzcie, też takie świąteczne ze Stitchem.
Pokaż.
Tu jest Stitch. Znaczy one w sumie nie są świąteczne, a po prostu takie zimowe, bo one są mega ciepłe.
Pokaż Stitcha.
Dalej dostałam taki kubeczek, taka jakby bombka, widzicie, to wygląda jak bombka. Bardzo ładny, mieni się różnymi kolorami, ma takie śnieżynki i zobaczcie, to się normalnie odkręca. Można tutaj sobie wlać picie, a tutaj do tego wkłada się słomkę, no i można sobie pić. Fajne, co? Mi się mega podoba. Dostałam jeszcze takie kapciuszki, różowe reniferki. Bardzo się cieszę, nie mam tak za bardzo świątecznych jakoś kapci. Kiedyś miałam, ale one się zniszczyły. Także subcio. I do tego jeszcze ostatnia rzecz. Taka tacuszka. I będę mogła sobie na niej położyć mój dzbanek z herbatką zimową. Taka z bałwankiem. Bardzo się cieszę ze wszystkich prezentów. Patrzcie, ile słodyczy. To jest cała torba. Naprawdę, to jest cała torba, serio, tych słodyczy. Więc to jest chyba zapas na rok czasu. Zobaczcie, przyszła mi dzisiaj paczka. Jak ktoś oglądał poprzedniego vloga, to wie, co tutaj jest. To są spodnie, które zamówiłam sobie. Ogólnie ja je miałam kupić stacjonarnie, jak byłam z dziewczynami na zakupach, ale były poplamione, więc sobie zamówiłam takie same. I co? Otwieramy tą paczkę. A w ogóle jeszcze ktoś mi napisał w komentarzu, jak pokazywałam te rzeczy, co też kupiłam z dziewczynami, żebym pokazała, jak wyglądają na mnie, więc zrobimy sobie jeszcze try on na mnie tych rzeczy i przymierzymy też od razu te spodnie, no i właśnie resztę rzeczy, które pokazywałam. Także zaczynajmy, otwieram paczkę. Ja je przymierzałam, więc ja wiem, jakie one są. Ale no i tak się bardzo cieszę. To są takie dzwony jakby. Zaraz sobie je ubierzemy. Czy to jest dobry rozmiar? Tak, okej. Okej, tak wygląda sweterek i te spodnie. Ten sweterek jest taki, no widzicie, on jest tutaj taki, że on może właśnie tak zjeżdżać z ramienia.
No i tak to wygląda z tymi spodniami. Myślę, że spoczko. Ale bardziej ten sweterek chyba mi się podoba z jeansami. Ale tutaj jeszcze tak, te spodnie, no gdyby one były z topem jakimś. No myślę, że spoczko ogólnie wyglądają. Okej, to są te pierwsze jeansy. To są moje ulubione, bardziej mi się podobają niż tamte drugie. No i zobaczcie, jest tu sznureczek w pasie. One są bardzo ładne. I myślę, że nawet pasują tak spoczko do tego sweterka. Podoba mi się szczerze, ten sweter jest super, naprawdę zajebisty jest. I patrzcie, tutaj można też tak na dwa ramiona jakby ściągnąć. No super, szczerze moim zdaniem. Mega. To są te drugie, oczywiście no te dwie pary idą do skrócenia, no bo widać jak to wygląda. To są takie, patrzcie, no takie zwykłe niebieskie spodnie po prostu. Myślę, że nic specjalnego. One w ogóle są dla mnie tak leciutko za duże tutaj w pasie, no ale trudno, ja to tak zostawię, bo nie chcę tego zmniejszyć u krawcowej, bo i tak już będę musiała skracać. Ale tak to patrzcie, no zwykłe, szerokie, spoczko spodnie. Także cieszę się, bo dosłownie miałam bardzo mało spodni. Ślicznie się błyszczy i mi się mega podoba. Zobaczcie, jestem w Biedronce. Mamy takie kubeczki z zaparzaczem w zestawie takim słodkim z pierniczkiem. Patrzcie, są jeszcze takie łyżki z reniferkami. O, i jeszcze takie z choinkami. To jest taka solniczka lub pieprzniczka. Są jeszcze takie te kubeczki. Patrzcie na to. Jaki fajny, co? Robimy dzisiaj znowu tą czekoladę, bo ona mi ostatnio bardzo smakowała. I już ją wam pokazywałam we vlogmasie, a dzisiaj robimy ją znowu, bo była pyszna. Aha, no zobaczcie, co się stało z tą śmietaną. <laughs> No zepsuło się, a ostatnio było takie ładne, więc no na razie będziemy robić bez niej. Potem może zrobimy od nowa, bo ona chyba była za krótko w lodówce i dlatego się tak zepsuła.
Wiemy z niego, jej!
Dobra, próbuję od nowa z tą śmietaną. Zobaczymy, czy to wyjdzie, bo ona wtedy była za zimna, a teraz ją włożyłam do zamrażarki zamiast do lodówki. I no zobaczymy, może to wyjdzie tym razem. No mam nadzieję, przynajmniej taką. Okej, tym razem wyszło, więc taka rada ode mnie, żeby bardzo długo trzymać tą śmietanę w lodówce, albo po prostu dać sobie ją do zamrażarki, żeby ona była zimna, jak będziecie ją ubijać. Także super. Tutaj już mam w dwóch kubeczkach czekoladę i teraz damy śmietanę na górę i będzie gotowe.
To by było na tyle w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że się Wam spodobał i do jutra. Pa, pa!